To jest kolejny odcinek z Minecrafta i dzisiaj zagramy znowu na Blazing Packu, ale w PvP na Netherstormie. Była nowa edycja i jak widać fajny spawning. Autorzy mapki Xarilslut. Naprawdę dziwne niki ludzie mają. Ale okej, lecimy. Czy tutaj już jest strefa PvP? Nie, jeszcze nie ma tutaj strefy. <laughs> I tak tutaj nie trzeba robić wiadra. Walić typa, walić typa. Jazda typa, jazda. Okej. Moje refile, moje. Uhuhu, coś dużo HP jedziesz. Typie, co tak dużo HP? Ja też lepiej zjem refilka. Bo te refile mało regenerują, więc jem po dwa refile. Ale okej, dobra. Jazda, dojeżdżany jest typ. No nie, dlaczego te refile tak słabo regenkę dają? A nie, bo te refile taką słabą regenkę dają. I to jest właśnie słabe. Ja nienawidzę tego w 1.8, że refile dają taką małą regenkę. Jazda typa, dojazd. No, nie patrzyłam na HP, bo mi się nie chciało. A w ogóle refile to nie da się nawet refilów wywalić. Najgorzej. No jazda, czy ten typ ma jakąś odporność na ogień go? Nie no, co typy tak dużo HP biorą? Weź mnie ktoś zostaw, bo ja chcę się zregenerować refilem. Wody nawet stawiać. A no bo się... O nie, zbagowało mi się, nie mogę stawiać klocków. Na 1.8 się, na 1.8.8 się tak baguje, że nieraz klocków nie można stawiać i to jest najgorsze! To typy mi tak dużo HP biorą, a mi tak słabą regenkę dają. Znaczy refile dają mi tak słabą regenkę. To jest najgorsze na świecie. Okej. Mam strzałę. Uuu, jaki odrzut ma ten łuk? No, ach. Lepiej teraz zjem refa.
Ja, i widzicie, jak te refile słabo regenerują. No co to ma być? No jazda typa, jazda, dojazd typa, dojazd typa, dojazd typa. Dojazd typa. Szybko, szybko, dojazd typa. Dobra, wiadro jest, au, to bolało. No nie no, dlaczego te refile? U, jest kolejne refile, dzięki za dostawę. No nie, wody nawet nie da. Jazda typa, jazda, dojazd typa, dojazd. Wow, co typ tak dużo HP bierze, halo. Jazda typa, jazda. Uuu, yeah, dobra, bo na pół serca go zabiłem, ale jeszcze jego ogień mnie dobił. Najlepiej na świecie. No nie, typ gra na 1.16. A tutaj jest... A, ale ten licznik CPS tutaj jest słaby. Jem refilka. Okej. No. Ja. No nie, nawet nie da. Najgorzej na świecie, te głupie refile. Chociaż że tu koksów nie ma. To jest słabe. Ale okej. Lecimy typa, lecimy. No. Dojazd typa na refilu, dojazd typa na refilu. Please, please, no. Losowe typy, chętnie to wezmę. I dobra, pójdziemy do tamtego kanionku. Mam nadzieję, że wodę mi się uda postawić. Nie udało się. Ale okej. No. Jazda, dojazd typa. Dobra, jem refila tak na początek, żeby miał ułatwienie małe.
No co, dlaczego typ nie je tak refila? Uuu, yeah! Po prostu typ nie jadł refila, żeby myślał, że mam mało HP, ale okej, czekaj. Sprawdzę, ile mam hajsu. 50? Tylko 50 hajsiwa? Halo. Ej, sojusz, sojusz, może ty sojusz, sojusz. Ej, weź sojusz, weź soja. Dobra, ważne, nie ma soja. Ale okej. Da ktoś jak miecz bez enchantu za 100 pisać. Typ chce jak miecz bez E, a w ogóle ostro się. Słaby mieczyk. Nie, ja nie klikam tego guzika, jak jestem głupi. Okej. No. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No co typ mi tak dużo HP bierze? Widzicie, jak te refile słabo regenerują i dlatego wolę 1.16.5. Ja. Dobra. Będę jadł refila, jak będę miał mniej niż 3 serca. Typ bez seta biega, jest! Darmo free kill, kolejny free kill. Ile free killi? Dobra. Jem refilka. I dlaczego ten refilek tak słabo regeneruje, niech ktoś mi powie. Czekaj. To mnie wywali? Tak, to mnie wywali. Ale ja wolę to. Dobra, ten, jazda tego typa. Może tego typa, o nie. Ja, okej. Ja szybko zjem. Ej, typ z setem, no nie, nie zdążyłem typa. No, prawie było, prawie było. Ja bym chciał sobie pomyśleć, jakieś cheaty zainstalować. Dopóki nie będę miał myszki normalnej, która będzie wyciągać 9 CPS-ów, to ja niestety muszę zacząć cheatować, bo to jest nienormalne, że w myszce mi się kliki wyklikały. Ale okej, dobra. Ja od razu jem refilka, żeby było pięknie, wszystko pięknie. Okej. Jakiego by tu typka zaatakować?
Okej, no nie, typ ma lagi. Typ ma Nie, no typ ma lagi, to mu strasznie ułatwia gierkę. To mu strasznie ułatwia gierkę, bo typ ma lagi. Okej. Uuu, zabiłem typa, uklepałem. No nie, dlaczego mi te klocki nie działają? No jazda, dojazd typa. No nie, i typ teraz ma pełne HP i teraz będzie się klepał. No brawo. Ja, co za ludzie. No nie, ale dobra. Darmowe przedmioty, losowe typy. Free slime block? Uuu. To jest naprawdę za free? Freszczała, free cobblestone. To jest wszystko za free, ale dobra, nieważne. Okej, jazda typa, jazda. Trochę ciemno tu, więc za bardzo typa nie widzę. Typ by mógłby mieć full bright'a na taką ciemną arenkę. O nie. Ja naprawdę bym... No ale co typ ucieka? Nie, ale jak typ ora. Jazda, dojazd typa, dojazd, dojazd. No nie, dobra, ja już bez refili będę się z nim klepał. Dobra, ostatni refil. Co? Zabiłem go? Gdzie jest typ? A, tam mi zwiał. No nie, ale dlaczego typ ucieka? No jazda, dojazd typa. Ale typ <laughs> ucieka, co typ? No nie, ale typ chyba marchewki jadł na śniadanie, że ucieka. Nie wiem, co marchewki mają do umiejętności do uciekania, ale typ ucieka. Halo, policja. Przed policją uciekasz? Co, zadzwoniłem na policję i się teraz boisz?
Jest, dobra. GG. Hello, okej, GG. Dobra, idę znowu na 1 na 1. Zostać dołączony do kolejki 1 na 1. Opuść. Ja. Okej, gdzie tu jest? Oho, ho. No. O, teraz jest mocniejsza klepa. Oho, ho. Aha, dobra, najmocniejsza klepa. Okej, nieważne, idę tam, o. I... Nie, myślałem, że go walnę z powietrza. Ja tak walę, żeby wyciągnąć CPS-y. No chodź tu, ja chcę... Dobra, 2 CP. No halo, dobra, jem refilka, bo... Nie no, jeszcze dwóch na jednego mnie klepią, no co to ma być? No, typ jeszcze lognął. A nie, typ nie lognął, typ po prostu wywalił się z dalekiego. Ja będę typa denerwował. No, myślałem, że mi się uda z typa zdenerwować, ale okej. Ale i to może być koniec tego odcinka, więc to koniec tego. My jeszcze pięknie zakończymy ten odcinek. To koniec tego pięknego odcinka i dojazd typa. Kto chce dojazd, kto chce do... No i widzicie, to był najpiękniejszy mój dojazd i to jest koniec tego odcinka i